Przygody Dzika Stasia. Przygoda ósma. Miasteczko. Tego dnia Dzik Staś wstał wcześniej niż zwykle. Był bardzo podekscytowany, bo miał wybrać się z mamą na wycieczkę. Co prawda, kiedy wstał, to mama jeszcze spała, ale szybko się obudziła, kiedy Staś zaczął kręcić się koło niej. Dziki wyruszyły wcześnie rano. Najpierw szły przez liściasty las, później musiały przejść przez łąkę pełną młodej trawy. Następnie przez gęsty, młody las iglasty, w którym trzeba było przedzierać się między drzewami. W pewnym momencie wyszli z tego lasu i znaleźli się przy drodze. Było jeszcze wcześnie rano i droga była pusta. Po obu jej stronach znajdował się las, a wzdłuż drogi biegła ścieżka rowerowa. Właśnie obok tej ścieżki rowerowej szedł Staś z mamą. W pewnym momencie zobaczyli biegnącego z naprzeciwka człowieka. Ten zdawał się ich nie widzieć i biegł dalej, ale w pewnym momencie zatrzymał się i sprawiał wrażenie, jakby przyglądał się dzikom. Nagle zawrócił i zaczął biec w drugą stronę, zdecydowanie szybciej niż wcześniej w swoim treningowym tempie. Czemu ten pan ucieka? Zapytał Staś. Może jest tu coś niebezpiecznego i my też powinniśmy zawrócić? Mały dzik zbliżył się do swojej mamy i wyraźnie stracił pewność siebie. Wydaje mi się, że uciekał przed nami, odpowiedziała mama Stasia. Dlaczego? Zdziwił się mały dzik. Ludzie boją się dzików, a szczególnie, gdy widzą mamę ze swoimi dziećmi, wyjaśniła Stasiowi mama. Ale my przecież nie chcemy zrobić mu krzywdy, powiedział Staś ze zdziwieniem. Może dogonię go i powiem mu, żeby się nie bał. Staś był bowiem dzikiem niesamowitym i potrafił mówić ludzkim głosem, czego nie umiało żadne inne zwierzątko w całym lesie. To chyba nie jest dobry pomysł, Stasiu, wyjaśniła mama. Gdybyś zaczął biec w jego stronę, mógłby wystraszyć się jeszcze bardziej. Tak rozmawiając, dziki zbliżyły się do zakrętu. Kiedy go minęły, ich oczom ukazały się różne domy. Jedne były mniejsze, drugie większe. Widać, że dziki trafiły do miasteczka. Tego akurat w planie wycieczki nie było. Jednak Staś z mamą zdecydowali iść się dalej. Kiedy zrobiło się jasno, na ulicach zaczęli pojawiać się ludzie, którzy obudzili się w swoich domach. Kolejne spotykane osoby unikały spotkania z dzikami, przechodziły na drugą stronę ulicy albo schodziły z ulicy, chowając się za płotem swojego podwórka. Po dłuższej chwili dziki spotkały znanych już sobie Jasia i Małgosię. Staś podbiegł do nich i się przywitał. Dzień dobry, co wy tu robicie? Cześć, Stasiu, odpowiedziała Małgosia. Przyjechaliśmy na targ zrobić zakupy. Po chwili namysłu odezwał się Jaś.
Stasiu, nie powinniście przychodzić do miasteczka. Tu nie jest bezpiecznie dla dzików i innych zwierząt. Ludzie się was boją i ktoś może wam zrobić krzywdę. Wracajcie lepiej szybko do lasu, a ja z Małgosią za kilka dni przyjdziemy się z tobą pobawić. Po tych słowach Staś i jego mama wyruszyli w powrotną drogę. Mama Stasia zauważyła, że kiedy rozmawiał z dziećmi, ludzie zaczęli się podejrzliwie przyglądać. Nikt przecież nigdy nie widział gadającego dzika. Dziki wróciły tą samą drogą. Najpierw szły wzdłuż ścieżki rowerowej, potem musiały przedzierać się przez gęsty młody las iglasty, następnie, kiedy skończyły się drzewa iglaste, Staś z mamą szli przez łąkę, a później dotarli do liściastego lasu, w którym mieszkały. To był długi i męczący dzień dla obu dzików, które przytuliły się i poszły spać.